Tell them don't start. Nobody safe. If you come, then please don't drop your guard. Nobody safe. If you come, you're messing with a star. One, two, one, two, three. Nobody safe. Yeah, yeah. Nobody safe. Yeah, yeah. One, two, three. Nobody safe. Yeah, yeah. Nobody safe. Yeah, yeah.
Siemano YouTube. Mm, trochę mnie nie było. Um, bardzo was za to przepraszam, że nic nie wrzucałem, ale po prostu e, popierdoliło mi się, za przeproszeniem, wiele rzeczy. Um, i, i, i po prostu nie miałem ani weny, ani ochoty nagrywać. E, w międzyczasie tam jakiś okres masowy przechodziłem, więc e, a u mnie to jest naprawdę mega, mega katorga okres masowy, więc skupiłem się na tym po prostu, żeby, żeby wytrwać w tym okresie masowym, żeby nie odpuścić przygotowań. Um, i, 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 i tyle. No, od początku roku zacząłem współpracę z Łukaszem Sosińskim, um, więc e, tam tak naprawdę styczeń, jeszcze mieliśmy taki luźny, luty, marzec, e, luty, marzec, już mamy tak naprawdę kwiecień. E, to, to już zaczynamy redukcję właśnie dzisiejszym. Dzisiaj dostałem wytyczne, mamy sobotę, e, więc patrzę, co tam mam w diecie, suplementacji i tak dalej. E, ogólnie już w ciągu dwóch miesięcy okresu masowego dobiliśmy do tam sto siedem i pół kilograma, więc moja rekordowa waga, e, więc fajnie, jestem zadowolony, pomimo tego, że naprawdę miałem ciężki okres w życiu. Um, i, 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 i to nie idzie w parze u mnie z jedzeniem, bo stres od razu blokuje mi apetyt. A jak wiadomo, w okresie masowym żarcie jest najważniejsze. Nie, nie podbijemy tego żadnym towarem, niczym. Po prostu trzeba żreć, a w moim wypadku tego jedzenia zawsze jest bardzo, bardzo dużo, bo po prostu mój organizm jest jak silnik V osiem, pali wszystko, <laughs> co mu się wrzuci, więc przy budowaniu okresu, przy budowaniu masy mięśniowej jest to bardzo utrudniające. A plus taki, że jednak to mięso zbudowane jest naprawdę fajnej jakości, jest go mało, ale jest zajebistej jakości, bez jakiejś nadmiernej retencji wody. Co więcej chciałem powiedzieć. W czerwcu mam planowany start w Polsce, więc wszystkich chętnych zapraszam. Zawody, z tego co wiem, odbędą się w Sopocie.
I będzie, oj, przepraszam, będzie dobre widowisko. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? No co, dzisiaj testuję nową dietę. W sumie patrzę właśnie te wytyczne. Mam posiłeczek, właśnie sobie pierwszy zrobiłem. Dzisiaj akurat w roli szejka jeszcze sobie to zrobiłem. Płatki owsiane, białko, jakieś tam e, masło orzechowe. E, I tak, mm, może bardzo wszystko pięknie się zapowiadało ogólnie na początku, mm, ale ten cały mój okres masowy, wszystko pięknie szło. Ale mówię, trochę mi się te problemy życiowe takie napotoczyły i nie było to do końca to tak jak chciałem. Do tego szybciej start niż też zakładałem, bo nie zakładałem, że w czerwcu będą, będziemy już z Łukaszem startowali, więc z reguły, z reguły moje okresy masowe są długie, bo bardzo powoli mi to idzie. No i mam też takie przewrotne, przewrotne życie, a, a więc dłuższy okres masowy zawsze mi bardziej sprzyjał, ale coś uda, udało się na pewno poprawić, bo widzę po zdjęciach, że jest lepiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie po redukcji, ale taka mała próbka. O, myślę, że naprawdę nie ma tragedii jak na okres masowy. E, tłuszczu jest tam znikoma ilość. E, dzisiaj mamy sobotę. Wcinam, właśnie mały idzie spać na drzemkę, bo jest godzina dziewiąta, on już od szóstej nie śpi, więc teraz drzemka. Troszkę ogarnę w samochodzie. Jedziemy na cmentarz do mojego przyjaciela, właśnie, który umarł miesiąc temu. Między innymi też przez to moje, mój okres masowy słabo wyglądał, bo po prostu bardzo to przeżyliśmy. Była to bliska osoba, więc siadło trochę na banie. E, trochę, trochę bardzo bym powiedział, po prostu, bo to takim bardzo bliska osoba jak członek rodziny, więc e, a wiecie, tutaj jednak e, w sporcie bania jest najważniejsza, e, a tak, taki mental, mental mi trochę siadł przez parę sytuacji i, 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 i dlatego było trochę, miałem pod górkę, no ale nie odpuszczam, cały czas dążę do celu, choćby było lepiej, raz lepiej, raz gorzej, to jak to w życiu, e, cały czas trzeba starać się iść do przodu. E, czasem zrobimy krok w tył, krok, dwa kroki w tył nawet, ale to jest normalne, no nikt nie ma cały czas z górki, każdy ma jakieś swoje problemy, czasem są one większe, czasem mniejsze. E, grunt, żeby cały czas gdzieś tam z tyłu głowy myśleć o tym celu, e, który sobie wyznaczyliśmy i po prostu cisnąć. Czasem sobie można zrobić luz, odpocząć chwilkę, żeby złapać oddech, banie zluzować, e, ale cel jest cały czas e, na mapie. Dobra, jem śniadanko I później coś tam wam nagram jeszcze. Myjemy Passeratti. Jedziemy na cmentarz. Hmm. Antek, pomachaj. O właśnie, tak, bardzo ładnie. No, dzisiaj dzień bez treningu. Byliśmy odwiedzić grób i, i coś tam wam dzisiaj pokażę, jak, jak jem. A jutro trening nóg, więc jutro na pewno będzie więcej się działo z takich nowości. Luźniejsza sobota, także porządki dzisiaj odkurzam. W samochodzie dobrze mieć miejsce parkingowe pod domem. Na spokojnie czyszczę sobie autko. Moje Passeratti.
O, to już chwilka.
Nie da rady.
To już sekundka.
Oj, chyba nie sekundka. No, słuchajcie, miałem jeszcze... Zapomniałem nagrać, nagrać, bo dzisiaj mam ten pierwszy dzień redukcji, już taka micha dopięta, e, taka typowo redukcyjna. E, zrobiłem już trening nóg, zapomniałem rano wam nagrać, ale jeden filmik mam z treningu z przysiadów, e, więc tam akurat było pięć krążków po dwadzieścia kilo na stronę. E, miało być na sześć powtórzeń, ale przy tam czwartym czy piątym już, mam tu coś na brodzie, e, już po prostu czułem, że siadłem dużo za płytko i może jakby ktoś z tyłu stał, to bym jeszcze wycisnął to jedno powtórzenie, ale po prostu nie chciałem tego kaleczyć. Także wcinam właśnie ten posiłek potreningowy. Mam klasyka, płatki kukurydziane, sześćdziesiąt gram izolatu i troszkę, po prostu nie mam apetytu po nogach, mam żołądek ściśnięty, więc trochę mniej płatków, a, a kilka żelek sobie dorzucam po prostu, bo po ciężkim treningu nóg to nie chce mi się jeść w ogóle kompletnie. Krew odpływa z żołądka i trawienia prawie nie ma.
A także, aby tylko w coś wepchnąć w siebie, złapać drzemkę, mamy niedzielę, więc czas wolny, zjem drzemka i później pewnie troszkę mnie zassie, więc jakiś posiłek obiadowy wpadnie. Um, no, chyba tyle. Jeżeli jecie, to smacznego, jeżeli oglądacie cardio, to dokręćcie jeszcze troszkę bardziej. Ja na razie właśnie chciałem powiedzieć jeszcze, ja na razie o, o, same tylko manipulacje w diecie. Mam żadnego, żadnego na razie cardio, żadnych interwałów. A troszkę po prostu Łukasz postanowił, że zetniemy troszkę żarcia, bo naprawdę mega, mega się męczyłem. Zresztą zawsze się męczę z tym żarciem na masie, bo muszę dużo jeść. A u mnie na przykład, jeżeli ja coś czymś się stresuję, czy coś, to naprawdę mi moment siada. Więc każdy posiłek dla mnie to jest stres i męczarnia. Powiedzmy sześć razy dziennie. <laughs> Potrafię jeść po trzydzieści minut posiłek, czasem nawet więcej. A zależy też od dnia, bo nieraz jest tak, że naprawdę zjem, zjem, jeżeli mam taki, wiecie, luźniejszą banię, to zjem szybko, ale z reguły jest tak, że każdy taki większy posiłek to dla mnie jest po prostu stres, że ja muszę go jeść a, i po prostu męczarnia. No ale trzeba to robić, jeżeli mamy jakiś cel, no to wiadomo, nie zawsze jest ładnie, kolorowo, trzeba się czasem przemęczyć, zrobić coś na siłę, żeby po prostu dojść do zamierzonego efektu. No, zjedzone. Teraz mało śpi, kropka się myje. Sobie odpoczywamy chwilkę, tak? No, chwilka relaksu.
Antuś! Super jest? Buju, buju z tatą robisz? Tak, buju, buju z tatą. Tata, tak. Tata buju, buju robi.
Dobra, poniedziałek mamy. Mam tu śniadanie. Bo nie zdążyłem opierdolić w domu, więc lecę na personalny. A potem powrót do domu i dzisiaj trening łap będzie. Więc coś tam jeszcze wam nagram z treningu. A, i wyślę vloga do Karola, że zmontował i stawiał na YouTube'a. Mówię, zacznę, już nie ma, nie ma, będę kręcił do samych zawodów. Myślę, że nic nie odpuszczę już. No dobra, wchodzę do papaja. Teraz robię sobie dwa posiłki obiadowe. A, dwa posiłki obiadowe, to mamy dwieście, dwieście dwadzieścia pięć gram ryżu. A, Do tego trochę kurczaka, trochę e, schabu podsmażę i takie dwa posiłki będą. Jeden z kurczakiem, drugi ze schabem. Chcesz, jesteś tym, co jesz, więc ja chcę być schabem, więc jem schab. O, smacznego wam życzę. Robię dwa posiłki obiadowe. A sto osiemdziesiąt gram schabu. Jesteś tym, co, jesteś tym, co jesz, więc ja chcę być schabem, więc jem schab. Zawsze powtarzam. A do tego sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt gram kurczaka. Mm, I dwie torby ryżu gotuję. Tam mam jeden posiłek sto, drugi sto dwadzieścia pięć ryżu. E, ale coś sobie dorzucę e, zamiast tych stu dwudziestu pięciu gram ryżu po prostu. E, bo już nie chce mi się całej torby gotować, później ona będzie leżeć. Więc e, chyba że mam jakieś wczorajszy jeszcze ryż, bo miałem. Ale nie, opierdoliłem. Dobra. Czyli coś tam sobie dorzucę, jakiś kawałek chleba tostowego czy coś.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live?
Drodzy, wczoraj widzieliście trening pleców, e, trening ramion, część treningu dokładnie. Dziś już mamy wtorek, ja mam dzień beztreningowy. E, robię sobie śniadanko. Mamy jeden banan, trzydzieści gram e, orzechów i tutaj już ugotowane sto gram płatków ryżowych. Do tego jeszcze izolacik będzie. I tak na tą chwilę wygląda moje śniadanie. Także pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę, e, o zostawieniu komentarza e, oraz dla wszystkich chętnych e, jest postaw kawkę Buy Coffee. E, możecie wspierać tam mój kanał. Szczegóły znajdziecie w opisie. Miłego dnia i do zobaczenia. Dajcie znać, czy się podoba. E, na pewno miałem troszkę źle ustawiony telefon, przez to stabilizacja była trochę słaba, więc jeżeli będzie się słabo oglądało, to przepraszam. E, powinno być na przyszłość troszkę lepiej. E, I niedługo też planuję zmianę sprzętu nagrywającego, więc ta jakość będzie się poprawiać, ale potrzebuję też e, jakiegoś odzewu od Was, e, żebym wiedział po prostu, że ma to sens robić. Miłego dnia. <laughs>
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.